Rok 2026 przynosi odświeżoną Toyotę Corollę, która pozostaje jednym z najpopularniejszych samochodów na świecie i wciąż wyznacza standardy w segmencie kompaktów. Nowa Corolla łączy sprawdzoną niezawodność z nowoczesnym designem oraz technologiami, które odpowiadają na potrzeby codziennej jazdy w mieście i w trasie. Sylwetka została delikatnie unowocześniona z ostrzejszymi liniami, nowym pasem przednim oraz bardziej aerodynamicznymi detalami, co poprawia nie tylko wygląd, ale także efektywność. Wnętrze oferuje lepsze materiały wykończeniowe, wygodniejsze fotele oraz przejrzysty układ kokpitu, który sprzyja ergonomii. Pod maską Corolla 1026 2 dostępna jest z nową generacją silników benzynowych oraz hybrydowych, które zapewniają niższe zużycie paliwa i mniejszą emisję. Ulepszony napęd hybrydowy oferuje płynniejszą pracę, cichsze ruszanie oraz lepsze przyspieszenie przy zachowaniu wysokiej trwałości. Skrzynie biegów zostały zoptymalizowane pod kątem komfortu, a zawieszenie poprawiono, aby zapewnić stabilność i pewność prowadzenia na różnych nawierzchniach. Dzięki temu Corolla sprawdza się zarówno w codziennych dojazdach, jak i podczas dłuższych podróży rodzinnych. Nowoczesne technologie to jeden z największych atutów modelu na 2026 rok. Centralny ekran multimedialny oferuje szybsze działanie, lepszą grafikę oraz pełną integrację ze smartfonami. Cyfrowe zegary są czytelne i konfigurowalne, a systemy wspomagające kierowcę zostały rozszerzone o nowsze funkcje bezpieczeństwa. Pakiet Toyota Safety Sense obejmuje aktywny tempomat asystenta pasa ruchu, monitorowanie martwego pola oraz zaawansowane systemy hamowania awaryjnego. To wszystko zwiększa bezpieczeństwo zarówno kierowcy, jak i pasażerów. Przestrzeń w kabinie pozostaje jedną z mocnych stron Corolli. Oferuje ona wystarczającą ilość miejsca na nogi i głowę, a bagażnik jest praktyczny i ustawny. Dla rodzin ważna będzie także poprawiona izolacja akustyczna, która redukuje hałas podczas jazdy. Toyota zadbała również o jakość systemu audio oraz liczne schowki, które ułatwiają organizację wnętrza. Toyota Corolla 2026 to samochód, który łączy rozsądną cenę z wysoką jakością wykonania, niskimi kosztami eksploatacji oraz dużą wartością rezydualną. To idealny wybór dla osób szukających niezawodnego auta do codziennego użytku, jak i dla tych, którzy cenią nowoczesne technologie i bezpieczeństwo. Jeśli chcesz być na bieżąco z testami nowości motoryzacyjnych, recenzjami oraz poradami, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i pozostawienia komentarza pod filmem. Warto także wspomnieć o opcjach wyposażenia, które pozwalają dopasować Corollę do indywidualnych potrzeb użytkownika. Dostępne są różne wersje stylistyczne, pakiety komfortowe oraz rozwiązania podnoszące funkcjonalność w codziennym użytkowaniu. System klimatyzacji działa sprawnie, intuicyjnie, a liczne porty USB oraz ładowanie bezprzewodowe ułatwiają korzystanie z elektroniki. Oświetlenie LED poprawia widoczność po zmroku i nadaje nowoczesny charakter nadwoziu. Producent skupił się także na ekologii, stosując materiały pochodzące z recyklingu oraz procesy produkcyjne ograniczające ślad węglowy.
Prowadzenie samochodu jest przewidywalne, układ kierowniczy zapewnia dobre wyczucie drogi, co docenią zarówno doświadczeni kierowcy, jak i osoby początkujące. Niskie koszty serwisowania oraz rozbudowana sieć dealerska sprawiają, że posiadanie Corolli jest bezproblemowe przez wiele lat. Model ten zachowuje wysoką reputację na rynku wtórnym, co ma znaczenie przy późniejszej odsprzedaży. To wszystko sprawia, że Corolla 2026 rok pozostaje rozsądnym wyborem w swojej klasie, oferując spokój użytkowania, komfort oraz nowoczesność każdego dnia. Dzięki połączeniu tradycji marki z ciągłym rozwojem technologii Toyota udowadnia, że potrafi słuchać klientów i reagować na zmieniające się oczekiwania rynku. Corolla jest przykładem samochodu, który nie próbuje być ekstrawagancki, lecz konsekwentnie oferuje to, co najważniejsze: niezawodność, bezpieczeństwo i łatwość użytkowania. Dla wielu kierowców właśnie te cechy decydują o satysfakcji z posiadania auta przez długie lata. Decydując się na ten model, otrzymujemy sprawdzoną konstrukcję, wsparcie producenta oraz pewność, że codzienne obowiązki staną się prostsze, przyjemniejsze i bardziej przewidywalne niezależnie od warunków drogowych i stylu jazdy użytkownika. Ten samochód pozostaje symbolem rozsądku, jakości i trwałości, będąc jednocześnie nowoczesnym narzędziem mobilności, które spełnia oczekiwania współczesnych kierowców w dynamicznie zmieniającym się świecie.